Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim, rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy tą scenę ewangeliczną o Marcie i Marii. Dosłownie w tym słowie jest napisane, że kobieta jakaś imieniem Marta podjęła go, krzątając się przy licznej służbie. W tym samym czasie jej siostra Maria usiadła u stóp Pana i słuchała słowa Jego. Po co Marta krzątała się przy licznej służbie? Po to, żeby Chrystus był godnie przyjęty, jako gość zaproszony do domu. Czyli co? Zabiegała o to, żeby nie był głodny, żeby był zadowolony, żeby jak każdy gość był ugoszczony. Czyli zabiegała o to, co jest konieczne do tego, aby żyć, kiedy się przyjmuje gościa. Natomiast Maria siedzi i słucha słów Pana. Próbowano kiedyś to rozróżnić między życiem kontemplacyjnym a czynnym. Najpiękniej zresztą to pokazała w swoim życiu święta Jadwiga, nasz polski król, która wymalowała swoje znaki w komnatach królewskich, tam gdzie mieszkała, jako dwie literki MM, łącząc w sobie postawę Marty i Marii, bo o to właśnie chodzi. Dla nas, którzy zabiegamy o wiele rzeczy, pracujemy po to, żeby na przykład dzieci miały kursy, dodatkowe zajęcia, żeby było w domu wszystko w porządku, dużo pracujemy, czyli zabiegamy o to, co jest może nawet i potrzebne w tym życiu, żebyśmy nie zapomnieli przede wszystkim o czym? O słowach Pana. To, co często lubię powtarzać, co mi utkwiło, pytanie Ojca Duchownego, ile czasu poświęcasz dla samego Chrystusa, a ile czasu poświęcasz na sprawy, które wydają się Chrystusowe. Jak zrobić rachunek sumienia w stosunku do dzisiejszej Ewangelii? Wystarczy przypomnieć sobie O czym chociażby myślisz, kiedy się modlisz, albo kiedy jesteś na mszy świętej, albo kiedy często rezygnujesz ze mszy świętej, to co wtedy robisz? Jakie zajmują miejsce twoje zajęcia? I wtedy masz odpowiedź, gdzie jesteś bliżej, czy przy Marcie, czy przy Marii. Jeżeli robisz to, co robisz, a uda ci się żyć słowem, to znaczy, że łączysz te dwie rzeczywistości w swoim życiu, jak polski król święta Jadwiga, która koniec końców wygrała to życie, będąc naszym Panem Jezusem Chrystusem, słuchając Jego słów i przeżywając radość wiekuistą. Chciejmy dzisiaj weryfikować swoje życie, słuchając tego słowa, abyśmy także, troszcząc się o wiele rzeczy, nie zapominali o słowach naszego Pana, którymi mamy żyć każdego dnia. Niech dobry Bóg nam błogosławi.